Muszę przyznać, że przez długi czas nie byłem przekonany do VR-u i generalnie do gogli wirtualnej rzeczywistości. I stało się tak, bo na początku, jeszcze dawno temu, ta technologia była po prostu niedopracowana i bardzo droga. Potem na rynek weszły gogle PlayStation VR, które były stosunkowo tanie, no pasowały do PlayStation 4, więc kupiłem je i ponownie się rozczarowałem, niestety, no bo ta wirtualna rzeczywistość ponownie nie była taka, jaka powinna być. Działo się tak z kilku względów. Po pierwsze, PlayStation 4 oraz PlayStation 4 Pro oferują zbyt małą moc obliczeniową, żeby zapewnić dobrą grafikę w VR-ze. No i te same gogle nie mają tak dobrych ekranów, już pomijając tę moc obliczeniową, żeby te dobre wrażenia zapewnić. Dlatego postanowiłem sprawdzić inne zestawy VR. Postanowiłem zacząć od wysokiej półki, dlatego sprawdziłem najnowszy model HTC Vive Cosmos. I ktoś może powiedzieć, że o, to kolejne gogle VR, ale nie. Tak nie jest, ponieważ to są specjalne gogle VR, ponieważ jest to sprzęt trochę podobny do komputera osobistego. W sumie inne gogle VR, między innymi te od PlayStation, o których mówiłem, to mogą przypominać konsolę, że raz kupujesz i je masz. A HTC Vive Cosmos przypomina bardziej peceta, którego da się rozbudowywać, ponieważ możemy tutaj dokupować najróżniejsze akcesoria. I mamy tutaj tak naprawdę HTC Vive Cosmos w wersji środkowej, który kosztuje 3699 zł i to jest takie urządzenie, które wspomaga się kamerami, które znajdują się tutaj na urządzeniu oraz na tym tak zwanym faceplate'cie. I to jest o tyle fajne, że kiedyś, żeby korzystać z VR-u, konieczne było rozstawianie różnego rodzaju czujników po to, żeby one szczytywały nasze ruchy. Teraz to nie jest konieczne, aczkolwiek trzeba przyznać, że te czujniki nadal można dokupić. To jest bardziej precyzyjne rozwiązanie. Jednak jeżeli chcemy po prostu korzystać z komputera i z gogli bez rozstawiania dodatkowych akcesoriów, to taki HTC Vive Cosmos jest dla nas idealnym narzędziem. Jednak jeżeli dla kogoś 3699 zł za gogle wirtualnej rzeczywistości to za dużo, no to już niebawem ma się pojawić okrojona wersja HTC Vive Cosmos Play, która będzie wyposażona w 4 kamery, będzie mniej precyzyjna, ale będzie kosztować 2500 zł około, bo jeszcze oficjalna cena nie jest znana. I tak samo jak ten HTC Vive Cosmos, tak samo wersję Play będzie można rozbudować do wyższych wersji. No dobra, ale po co to w ogóle rozbudowywać, jak to zrobić? Otóż te gogle można rozbudować do wersji Elite. I co to zmienia? No możemy wtedy zmienić m.in. faceplate tych gogli i ktoś powie, o, ale to tylko inaczej wyglądają i to się niczym nie różni. No nie, no bo wtedy możemy zastosować właśnie Takie sensory, o których mówiłem wcześniej, i jeżeli mamy miejsce, żeby je rozstawić, albo żeby je powiesić na ścianie, albo żeby je po prostu umieścić na takich statywach do światła, z których zresztą sami korzystamy podczas nagrywania filmów na YouTube'a, no to wtedy będziemy po prostu mogli korzystać z lepszego zestawu VR, który będzie dokładniejszy. No i właśnie te gogle w wersji Elite mają jeszcze jedną bardzo ważną zaletę, bo kiedy mamy te sensory, to one nie wykorzystują światła, tak jak kamery, które znajdują się w standardowym kosmosie, one wykorzystują promienie podczerwone, a co za tym idzie, możemy grać po zmroku, żeby nie włączać światła, żeby nikogo nie budzić, bo najważniejsza rzecz będzie się dziać tutaj w środku, przed naszymi oczami, właśnie w samych goglach. Więc dla nocnych marków absolutnie świetna rzecz, jednak za zestaw Elite trzeba zapłacić 4299 zł, a jeżeli nie chcemy od razu wydawać aż tyle, możemy kupić HTC Vive Cosmos albo tańszą wersję Play i rozbudować ją do wersji Elite. No i jeżeli myślicie, że to koniec, że to tyle, no to spokojnie, tak nie jest. Bo możecie mówić, że jeżeli to jest wszystko, co można rozbudować, no to w sumie chyba się nie opłaca. Trzeba po prostu kupić od razu najdroższą wersję i tyle, i się nie bawić w jakąś modułowość. Nie. Następne akcesoria są w drodze i pojawi się m.in. tak zwany moduł XR, który pozwoli korzystać nie tylko z wirtualnej, ale także rozszerzonej rzeczywistości. Więc to otwiera też zupełnie nowe możliwości. Poza tym pojawi się moduł bezprzewodowy, dzięki któremu będziemy mogli grać na takich goglach bez kabla. Nie będziemy do niczego uwiązani, co też pozytywnie wpłynie na wygodę korzystania z tego typu sprzętu bez utraty żadnej mocy obliczeniowej. Bo mamy na rynku także inne gogle w pełni bezprzewodowe, no ale niestety ich możliwości są niższe przez to, że one nie są podłączone do komputera o dużej mocy. Kolejne ciekawe akcesorium to znaczniki Vive Tracker, które będziemy mogli na przykład przyczepić do swoich nóg, żeby je także zobaczyć w grze, albo do innego przedmiotu, który po prostu będziemy chcieli zobaczyć w wirtualnej rzeczywistości, więc jak widzicie, tych możliwości tutaj jest naprawdę dużo. No dobra, to póki co akcesoria odkładamy na bok i opowiem Wam więcej o samych goglach. I tak naprawdę te gogle są fajne z kilku powodów. Przede wszystkim są bardzo wygodne, a to dzięki temu, że są odpowiednio wyważone. Muszę się przyznać, że naprawdę na głowie nie miałem do tej pory bardziej wygodnych gogli. Jeżeli miałbym powiedzieć, że coś mi tutaj faktycznie przeszkadza, no to ten przewód, z którego póki co trzeba korzystać, ale niebawem dzięki akcesoriom właśnie bezprzewodowym także to się zmieni. Kolejna rzecz, która tutaj jest bardzo fajna, to to, że mamy tutaj zintegrowane z systemem słuchawki, które zapewniają dźwięk stereo. Możemy z nich korzystać. Mamy tutaj jedną całość, co jest bardzo wygodne, ale jeżeli komuś to nie pasuje, nie lubi takich słuchawek, chce użyć być może innych, swoich ulubionych, to jak najbardziej też jest taka możliwość.
Jednak często podczas korzystania z wirtualnej rzeczywistości zdarza się, że ktoś nas woła, coś od nas chce. Generalnie chce, żebyśmy wyszli ze świata wirtualnego do realnego. Wiecie, jak to zazwyczaj wtedy wygląda? Trzeba to zdejmować, odkładać i tak dalej. Nie można po prostu przejść z wirtualnego świata do realnego. Tutaj to jest możliwe i to dzięki bardzo prostemu rozwiązaniu, ponieważ wystarczy, że zrobimy tak, no i już wszystko jest jasne. Chciałbym powiedzieć, że ja Was widzę, ale to będzie nieprawda, ale przynajmniej Wy dzięki temu widzicie mnie. I generalnie testowanie tego typu akcesoriów jest trudne, ponieważ nie mam opcji, żeby Wam pokazać, jak to wygląda naprawdę. To jest wyjątkowo trudne, no bo żeby zobaczyć, jak działa ta wirtualna rzeczywistość, tak naprawdę musielibyście tutaj usiąść na moim miejscu i te gogle założyć. Dlatego jeżeli macie taką możliwość, to idźcie do jakiegoś elektromarketu i wtedy zobaczycie to, co ja, że tutaj mamy przede wszystkim świetny ekran. Ja mówiłem, że te gogle są wygodne, że mają fajne słuchawki i tak dalej, ale najbardziej podoba mi się tutaj bardzo szczegółowy ekran o rozdzielczości 2880 na 1700 pikseli, albo mówiąc tak bardziej prawdziwie, dwa ekrany po 1440 na 1700 pikseli, że po jednym ekranie na jedno oko. I tutaj jakość tej grafiki jest naprawdę fenomenalna. Tak naprawdę nigdy nie korzystałem jeszcze z lepszych, bardziej szczegółowych gogli VR i ta grafika jest na tyle szczegółowa, że praktycznie nie widzi się albo widzi się w bardzo małym stopniu takie przestrzenie między pikselami, takie linie. Coś, co bardzo mnie irytowało w PlayStation VR, z którego korzystałem, gdzie ta grafika była niestety mało szczegółowa, a tutaj, ach, to jest naprawdę wirtualna rzeczywistość. Jednak same gogle to nic. Tutaj ponownie odwołam się do tego swojego nieszczęsnego PlayStation, gdzie albo korzystam z tych kontrolerów Move, albo ze zwykłego pada, co jest mało wygodne. Brakuje mi takiego kontrolera bardziej hybrydowego i do HTC Vive Cosmos takie kontrolery są dodane. Kiedy spojrzycie tutaj, widzicie normalnie gałkę analogową i przyciski. Tutaj mamy triggery, więc możemy tak naprawdę grać w taki sposób, jak nam pasuje. Nie mamy, że oddzielny kontroler jest ruchowy i tradycyjny. Tutaj mamy kontroler tak naprawdę hybrydowy, jeżeli mogę tak nazwać. No i mamy oczywiście moje ulubione strapy, dzięki którym podczas zbyt energicznej gry nie rozwalimy telewizora, więc pamiętajcie, żeby przed grą tutaj po prostu łapki wsadzać. Wtedy nic się nie stanie. No i mówiąc o tych kontrolerach, warto wspomnieć także o tym, że nie mamy tutaj wbudowanych akumulatorów, tylko baterie paluszki, które możemy samodzielnie wymieniać, więc jeżeli nam się rozładują podczas gry i będziemy chcieli od razu wrócić właśnie do świata wirtualnego, jak najbardziej możemy to zrobić. Będziemy musieli po prostu wymienić paluszki, co nie powinno nam zająć zbyt dużo czasu. To są jednak kontrolery do zwykłego HTC Vive Cosmos. Dlatego teraz zobaczymy, co dostaniemy, kiedy zupgrade'ujemy nasz zestaw do Elita albo od razu na taki się zdecydujemy.
Mamy tutaj więc bogatszą wersję HTC Vive Cosmos, czyli Elite. Stworzenie jej tak naprawdę zajęło nam chwilę, no bo wystarczyło zmienić faceplate i już gotowe. Jak wspominałem wcześniej, tutaj już pozycjonowanie nie opiera się o kamery oraz o to, że te kontrolery się świecą, tylko tutaj mamy do czynienia z promieniami podczerwonymi, z takimi sensorami właśnie, no i to działa dokładniej, tak jak mówiłem. I tutaj korzystamy także z kontrolerów, które są przeznaczone właśnie do tego sposobu nawigacji. Jeżeli korzystaliście z poprzednich wersji HTC Vive, to powinniście je doskonale kojarzyć. Tutaj energię uzupełniamy już nie przez wymianę akumulatorów albo baterii, tylko przez podłączenie ich do prądu, tak jak smartfon, tablet albo inne nowoczesne urządzenie. I chociaż sprzęt jest imponujący, to moim zdaniem i tak w każdej platformie najważniejsze jest oprogramowanie. No bo co byłoby mi z tych fajnych gogli, jeżeli nie miałbym na to gier, programów, komunikatorów, innych rzeczy, które można na tym odpalać. No bo pamiętajcie, że ten sprzęt nie jest tylko do gier. Biblioteka aplikacji w wirtualnej rzeczywistości to także aplikacje do wirtualnych spotkań, edukacji, szkoleń, projektowania kooperacji, a nawet turystyki i aktywności związanych ze sztuką. Jeżeli zdecydujecie się na kupno HTC Vive Cosmos, no to dostaniecie tam jeszcze 6-miesięczny dostęp do Viveport Infinity i możecie nie wiedzieć, co to Viveport Infinity, więc ja Wam powiem, to jest taki Netflix dla treści VR. To jest po prostu opłacacie abonament i macie dostęp do mnóstwa różnego rodzaju tytułów, gier, programów, które na tym VR-ze działają. No i właśnie taki półroczny dostęp kosztuje zazwyczaj 414 zł, a tutaj otrzymujecie go w gratisie, więc moim zdaniem fajny deal. Przez te pół roku będziecie mogli zobaczyć, z czym to się je bez wydawania ani złotówki, no a po tym czasie albo opłacicie sobie abonament, albo zdecydujecie się na kupno samodzielne innych treści VR. W każdym razie najważniejsze jest to, że będziecie mieli jak przetestować, jak sprawdzić pełny potencjał tego zestawu zaraz po wyjęciu go z pudełka. A jeżeli uważacie, że to mało, to w pudełku jest jeszcze jeden bardzo ciekawy bonus, czyli gra Half-Life Alyx. I jeżeli ponownie nie wiecie co to, to jest taka moim zdaniem najbardziej rozbudowana VR-owa gra, która powstała. To nie jest jakaś popierdółka, która zajmuje pół godziny albo krótka animacja. To jest taka gra AAA najwyższej jakości, która zajmuje kilkanaście godzin, ma pełnoprawną kampanię, więc jak widać dostajecie z tymi goglami naprawdę całkiem niezły zestaw oprogramowania. No i możecie zastanawiać się, czy warto to kupić, bo to tanie rzeczy nie są. 3699 zł za HTC Vive Cosmos, 4299 zł za HTC Vive Cosmos Elite. No i do tego oczywiście trzeba doliczyć całkiem mocny komputer, ponieważ to wszystko trzeba podłączyć do mocarnego komputera. Czy warto to kupić? Odpowiedź jest prosta. Jeżeli się tym jaracie, to warto to kupić, a jeżeli się tym nie jaracie, no to warto to spróbować, żeby zobaczyć, czy się tym jaracie. Bo to jest naprawdę coś fajnego. Jeżeli po prostu czekacie na kolejne gry, na nową generację konsol i tak dalej, po to, żeby mieć 4K zamiast Full HD i tak dalej, no to Umówmy się, że to jest raczej mały skok jakościowy, ale to jest coś zupełnie nowego, bo tak naprawdę wirtualna rzeczywistość to jedyna technologia, która w obecnej chwili pozwala w pełni wczuć się grę. Ja z kolei mam nadzieję, że będę coraz częściej korzystał z kolejnych, coraz lepszych gogli wirtualnej rzeczywistości i to jest całkiem możliwe, bo przecież tego HTC Vive'a da się rozbudować, ponieważ wierzę, że właśnie wirtualna rzeczywistość to nie tylko przyszłość gier, ale rozrywki w ogóle. Jeżeli po naszym filmie uznaliście, że tak, wirtualna rzeczywistość jest dla Was, no to zachęcam do kupna tego typu gogli. Odpowiednie linki znajdują się pod filmem i prowadzą do Allegro. Mamy nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to prosimy o łapkę w górę. Poza tym napiszcie w komentarzu, jak Wy się odnosicie do wirtualnej rzeczywistości. Lubicie, nie lubicie, a może w ogóle nie mieliście okazji nigdy skorzystać, a bardzo byście chcieli. Poza tym standardowo proszę Was o zasubskrybowanie kanału, żeby częściej widzieć nasze treści. Możecie także kliknąć dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienie o naszych nowych filmach. A poza tym my widzimy się już niebawem na Spider's Web TV oraz na Spider's Web. Cześć!